Cześć, witajcie. Dzisiaj przygotujemy cukinię konserwową do słoików. Takie moje zeszłoroczne odkrycie. W zaprawach pomaga mi oczywiście Radek. Coraz bardziej garnie się do kuchni ten mój mały łobuz. Nie mam serca go wyganiać z kuchni. Widzę, ile ma frajdy, gdy może pomóc i jak się cieszy, gdy go pochwalę. Także cukinię kroił młody i trochę próbował sił z kratką. Witam serdecznie nowych widzów i zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem zapraszam Was do wspólnego upychania słoików. Przepis w pełnej wersji tekstowej oraz pełną listę składników znajdziecie na dole pod filmem w opisie w linku. Obierz marchewkę, cebulę i czosnek. Z cukinii odetnij końce, następnie pokrój w plasterki grubości od 0,5 do 1 cm. Dla ozdoby i dla oka syna zrobiłam po parę plasterków kratki z cukinii i marchewki przy pomocy specjalnego nożyka do warzyw. Do każdego wyparzonego słoika wrzuć gałązkę kopru, po parę piórek cebuli, dwa ząbki czosnku, po jednym listku laurowym, po jednej łyżeczce gorczycy, po 3 kulki ziela angielskiego oraz po 5 ziarenek pieprzu. Układaj plasterki cukinii dość ciasno w słoikach, wrzucając gdzieniegdzie plasterki marchewki i kratki cukiniowej. Na wierzch słoika wrzuć gałązkę kopru, w czajniku zagotuj wodę, następnie przykryj wierzch słoika dużą łyżką i zalej wrzącą wodą. Nałóż nakrętki i pozostaw na 15 minut. Po tym czasie zlej wodę ze słoików do rondelka, wsyp sól i cukier, następnie zagotuj. Do każdego słoika wlej po 2 łyżki octu, następnie zalej wrzącą zalewą, ranty słoików wytrzyj ściereczką i mocno zakręć. Słoiki odwróć do góry dnem i pozostaw do wystygnięcia, najlepiej owiń je ręcznikiem lub kocem.
Słoiki są już gotowe, gdy wystygną, wystarczy je tylko wynieść do piwnicy. Ja już Wam dzisiaj, kochani, dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Pa!